Co zrobić z rękami to jest jedno z najczęściej zadawanych pytań na szkolena- szkoleniach z wystąpień publicznych, które prowadzimy. To okazuje się, że to jest jeden z największych problemów, które ludzie mają, kiedy mają wyjść na scenę i przemawiać. Ja bym zaryzykowała stwierdzenie, że to pytanie jest znacznie szersze, że to w ogóle nie chodzi o to, co zrobić z rękami, ale to chodzi o to, co zrobić z rękami, z nogami, gdzie patrzeć, jak długo patrzeć, kiedy odwracać wzrok, czy chodzić, czy nie chodzić, czy odwracać się do prezentacji, czy nie odwracać się do prezentacji. Generalnie co zrobić z ciałem. Z tym ciałem, które co do zasady jest naszym sprzymierzeńcem, pomaga nam przemieszczać się z miejsca w miejsce, pozwala nam korzystać z przyjemności życia. Generalnie to jest przyjaciel, ale w momencie, kiedy mamy wyjść na scenę i przemawiać, coś się psuje, że ten sprzymierzeniec nagle się od nas odwraca i okazuje się, że my byśmy wszystko super i perfekcyjnie, gdyby nie to ciało. No więc co z tym ciałem zrobić? I my często szukamy odpowiedzi na to pytanie na przykład w podręcznikach różnych i tych podręczników jest mnóstwo i tam można przeczytać, że jak się przemawia, to się powinno stać tak, patrzeć tam przez tyle sekund, że jak się mówi kto z państwa, to dłonią otwartą od mostka do zewnątrz należy wykonać gest, że absolutnie tak nie, bo od razu to znaczy, że my nikogo nie lubimy i nikt nas nie lubi, ale absolutnie tak, owszem, bo to znaczy, że można nam zaufać i to wszystko jest nieprawda, nie? To wiecie. Nie ma uniwersalnych odpowiedzi, nie ma uniwersalnych zestawów gestów, które pasują do każdego. Jeżeli ktoś wam mówi, że są, to mówi wam nieprawdę. Wystarczy sobie zrobić taki prosty eksperyment, na przykład, nie wiem, na TEDzie czy na YouTubie znaleźć sobie jakiegoś mówcę, który wam się podoba, którego ekspresja do was trafia, albo znaleźć sobie dwóch, trzech różnych i oni będą mieli bardzo różną ekspresję i spróbujcie ich naśladować, spróbujcie mówić tak jak oni, modulować głos tak jak oni, wykonywać takie gesty jak oni. Stańcie sobie przed lustrem i zobaczcie, jak to wygląda i czy to pasuje, czy to nie pasuje. I idę o zakład, że w większości przypadków nie będzie pasować, bo nie będzie wasze, nie będzie prawdziwe, nie będzie naturalne, a na scenie chodzi właśnie o tą naturalność, a nie o to, żeby każdemu dokładnie przez siedem sekund patrzeć w oczy. No i teraz, co to znaczy być naturalnym? Kiedy my jesteśmy naturalni? Jacy jesteśmy, kiedy jesteśmy naturalni?
Przypomnijcie sobie ostatni raz, a to w ogóle było niedawno, kiedy rozmawialiście z większą grupą osób, bo to było dzisiaj na początku meetupu, ale przypomnijcie sobie też każde spotkanie w grupie znajomych czy w rodzinie, w większej grupie, kiedy musieliście się komunikować, opowiadaliście jakieś historie. Czy wtedy zadajecie sobie pytanie, co zrobić z rękami? I czy ja mam na ciocię patrzeć dłużej niż na dziadka? Albo po ilu sekundach muszę przenieść wzrok z dziadka na siostrę? Czy my sobie takie pytania zadajemy? Nie, po prostu mówimy, opowiadamy, gesty idą naturalnie za słowem, kontakt wzrokowy idzie naturalnie za zainteresowaniem naszym odbiorcą. Więc tutaj ja zaryzykowałabym stwierdzenie, że ten problem, co zrobić z rękami, to w ogóle nie wynika z ciała, tylko to wynika ze stresu. Że to pytanie zaczynamy sobie zadawać wtedy, kiedy stres nam wyostrza zmysły i my obserwujemy otoczenie, szukając wrogów potencjalnych, ale obserwujemy też siebie, szukając potencjalnych wrogów. No i skąd to się wzięło? Na pewno powodów jest wiele i na pewno wiele sytuacji do tego doprowadziło, ale jedną z ważniejszych moim zdaniem jest, i uwaga, mówię to jako fanka edukacji, jest szkoła. I że ten stres to jest jedna z wielu niepotrzebnych rzeczy, której my się w szkole nauczyliśmy. Bo w przedszkolu to my zazwyczaj lubimy występować publicznie, że tam wierszyki opowiadamy na jakichś tam występach przedszkolnych, piosenki śpiewamy, tańczymy, wszystko jest super. A potem w okolicach podstawówki to się powolutku, powolutku zaczyna zmieniać. Bo nam się zaczyna to kojarzyć z tym, że jeżeli my wychodzimy na środek i ludzie na nas patrzą i my coś mówimy, to nam się zazwyczaj dzieje coś złego. To znaczy ktoś nas odpytuje z wiedzy, ktoś sprawdza, na ile jesteśmy przygotowani. Jeżeli coś powiemy nie tak, jeżeli o czymś zapomnimy, to będą się z nas śmiali, będą nas wytykali palcami, nauczyciel nas, nas skrytykuje, może nawet na nas nawrzeszczy, może rzuci podręcznikiem, tam zależy jakiego się ma nauczyciela. Ale to, co jest bardzo prawdopodobne, to że wstawi nam złą ocenę i trzeba będzie się z tego iść potem tłumaczyć rodzicom. W moich czasach, przynajmniej na początku mojej ścieżki edukacyjnej, ta najgorsza ocena, jaką można było dostać, to jeszcze było fajnie wtedy, bo to była dwuja. Czyli nie było się takim całkiem beznadziejnym. To nie było jeden na sześć, to było dwa na pięć, czyli całkiem nieźle. Dzisiaj jest zdecydowanie gorzej. No i potem tak, y, taka mała ja, czy tacy mali wy, stajemy się nagle duzi, znajdujemy się nagle na innej zupełnie scenie, patrzą na nas inni zupełnie ludzie, ale my już mamy wgrany ten program i już szukamy tego zagrożenia, którego nas nauczono przez wiele, wiele lat szukać. I my patrzymy.
Czy tam ktoś z linijką nie czyha, czy jakaś twarz się przypadkiem nie skrzywiła, czy ktoś się z nas nie śmieje, bo jak się ktoś uśmiecha pod nosem, to nie dlatego, że mu się podoba to, co mu mówimy, tylko dlatego, że właśnie nas wyśmiewa, nie? Czy przypadkiem zaraz ktoś nam nie wystawi tej dwój czy jedynki, z której trzeba będzie pobiec do domu i wytłumaczyć się rodzinie. Mało tego, my dowodów na to, że tak jest, wyszukujemy radośnie i entuzjastycznie. Bo wiecie, co jest najgorsze, co się człowiekowi może przytrafić w życiu? Jak nie ma racji. To jest w ogóle najgorsze. Jak my mówimy, że jakoś będzie i się okazuje, że my nie mieliśmy racji, to, no, to, to jest klops. Więc jak my wychodzimy na scenę zakładając, że ktoś nas wyśmieje, ktoś nas skrytykuje, komuś się nie spodoba i źle wypadniemy, to my znajdziemy dowody na to, że mieliśmy rację, mając takie założenie. Bo my zdecydowanie wolimy mieć rację, niż być szczęśliwi. Ja proponuję wam, żeby to zmienić, bo te czasy szkolne już się skończyły, już nikt nam nie wystawia ocen, więc to niespecjalnie jest korzystne dalej używać tego samego oprogramowania. Możemy je sobie przeinstalować i przeinstalowanie tego oprogramowania nazywam rekontekstualizacją. To jest kolejne trudne słowo dzisiaj, na którym można sobie <laughs> połamać język, także podtrzymuję tendencję. Ale najpierw, zanim opowiem o rekontekstualizacji, to kilka zdań o tym, co to są i skąd się biorą emocje i jak my je w ogóle rozumiemy. Nasz mózg czerpie informacje na temat emocji z, z dwóch źródeł. Pierwsze źródło to jest nasze ciało i z naszego ciała płyną jakieś tam impulsy, że jest skurczony żołądek, przyspieszona akcja serca, spłycony oddech, drżą dłonie, rumienimy się, pocimy się, wszyscy to wiecie. I ta pula reakcji jest dosyć ograniczona i okazuje się, że one w podobnych kombinacjach występują niezależnie od tego, czy my się zakochaliśmy, czy my jesteśmy podekscytowani, czy my jesteśmy przerażeni, to te reakcje są dosyć zbliżone, więc mózg potrzebuje jeszcze jednej puli informacji. I są to informacje, które on czerpie z kontekstu. Czyli jak on czuje, że ten żołądek się ściska, że te dłonie drżą, że ten rumieniec oblewa policzki, to on się rozgląda i widzi, ach, piękna osoba, która nas pociąga i on sobie myśli, dobra, zakochanie. Ale jak on czuje te wszystkie tam ściśnięte żołądki i tak dalej, rozgląda się i widzi scenę ludzi, którzy patrzą, to on myśli, czekaj, czekaj, znam ten program, dobra, to było wtedy, kiedy ja tam z historii, ale nie pamiętałem tych dat i ta pani mi wtedy wstawiła, aha, okej, dobra, to jest stres. I o ile na to ciało mamy ograniczony wpływ, bo coś tam możemy próbować kontrolować, oddech i tak dalej, ale no niespecjalnie, jeżeli nie jesteście ekspertami e, medytacji, to niespecjalnie będziecie mieli wpływ na akcję serca. Natomiast możemy kontrolować to, czy wpływać na to, zmieniać to, rekontekstualizować to, jak nasz mózg rozumie kontekst.
I jest y, kilka strategii, które chciałam wam zaproponować tej rekontekstualizacji. I jedna, którą chciałam natychmiast obalić i zdetonować i od niej zacznę. To jest ta, na pewno słyszeliście, chociaż może nie. Jeżeli nie, to usłyszycie i od razu zapomnijcie. Jest taka strategia, żeby sobie swoją publiczność wyobrazić nago i że to wtedy super rozluźnia, bo czujemy się bezpiecznie, bo siedzą przed nami takie golasy. Najpewniej w ogóle niezbyt perfekcyjne, bo to wtedy najlepiej działa, nie? No otóż nie. Bo na czym to polega? To polega na tym, że jak ja was ośmieszę pierwsza, to wy mnie już nie ośmieszycie, a nawet jak mnie ośmieszycie, to mnie to już nie ruszy, bo ja was ośmieszyłam pierwsza. Czyli to dalej opiera się na tej samej dynamice władzy, że albo ja wygram z wami, albo wy wygracie ze mną. I to nie działa, to znaczy to nie jest dobre, to nie jest korzystne, bo jeżeli wychodzimy na scenę z założeniem, że publiczność jest naszym wrogiem, to zastawiamy na siebie pułapkę, bo trudności przecież dużo łatwiej jest pokonywać z przyjaciółmi niż wrogami. Dlatego pierwsza strategia to próba zaprzyjaźnienia się z publicznością. To znaczy pomyślmy sobie o tym, że w zasadzie wszyscy gramy do tej samej bramki, że my chcemy, żeby nam wyszło przemówienie i żeby było fajnie. I nasza publiczność też chce, żeby nam wyszło przemówienie i żeby było fajnie, bo generalnie wtedy wszystkim jest fajnie. Publiczność dobrze spędzi czas, my będziemy mieli satysfakcję i generalnie my jako ludzie wolimy, żeby było fajnie, niż żeby było niefajnie. Więc to jest pierwsza rzecz, którą warto pamiętać, o której warto pamiętać, wchodząc na scenę. Druga rzecz jest taka, żeby spojrzeć na sprawę z nieco innej perspektywy. To znaczy zadać sobie pytanie, czy kiedy ja siedzę na widowni i ktoś przemawia, to czy rzeczywiście tak jest, że odkąd ta osoba na tą scenę wejdzie, to ja już szukam. A może ma niewyprasowane spodnie, a może ma krzywy sweter, a może ma pietruszkę na zębach, a może się przejęzyczy, a może czegoś zapomni, a może pomylą jej się cyferki, a może się przewróci i w ogóle będzie super. I ja siedzę i wynotowuję te wszystkie złe rzeczy i one mi dyskredytują tą osobę po prostu do końca życia kompletnie. Czy na pewno tak jest, że wy tak odbieracie mówców? Bo jeśli nie, a zakładacie, że wszyscy tak odbierają was, to w pewnym sensie zakładacie, że wszyscy są gorsi niż wy. Że wy jesteście już na studiach, ale wszyscy inni są dalej w tej pierwszej klasie i siedzą w tej ławce i śmieją się z tego, kto tam stoi na środku i próbuje coś powiedzieć. A pewnie statystycznie to jest niemożliwe, żeby wszyscy byli gorsi od was.
Trzeci pomysł na rekontekstualizację, który mam, to pomyśleć sobie, że na tej scenie tak naprawdę w ogóle nie chodzi o was. I to powinnam była powiedzieć po tym, po tej onieśmielającej zapowiedzi i podnoszącej poprzeczkę zapowiedzi, którą słyszałam od Michała, że na tej scenie w ogóle nie chodzi o mnie. Na tej scenie teraz, w tym momencie chodzi o was. O to, żebyście wy się czegoś dowiedzieli, żebyście wy być może zrozumieli, jak rozładować stres, jak się pozbyć swoich lęków, jak się pozby- poczuć lepiej, kiedy następnym razem to wy będziecie na scenie. Czyli najpierw jesteście wy, potem jest to, co mam wam do powiedzenia, a dopiero na końcu jestem ja. Naprawdę na scenie o mówcę chodzi dopiero w trzeciej kolejności. To trochę na pewno zdejmie ciężaru z waszych barków. Czwarta strategia to strategia odrzucenia mitu pewności siebie. Że my tak wszyscy mówimy, że gdybym była bardziej pewna siebie, to ja bym na tej scenie na pewno zrobiła super rzeczy. Tylko że pewność siebie to jest mit. Pew- być pewnym to znaczy wiedzieć na pewno, wiedzieć dokładnie, co się wydarzy. Wiedzieć dokładnie, co powiem, jak zareaguje publiczność, jak się zachowam, nie wiem, jak się będzie zachowywał mój oddech. To jest niemożliwe. Choćbyśmy nie wiem, jak długo fantazjowali na temat tego, co się wydarzy, kiedy wejdziemy na scenę, jedno jest pewne, pewne, to nigdy nie będzie prawda. To się nigdy nie wydarzy tak, jak sobie to zaplanowaliście. Po angielsku to, co tłumaczymy jako pewność siebie, to jest self-confidence. Tylko że confidence to w ogóle nie jest pewność. Confidence to jest zaufanie. I jeżeli spróbujecie zaufać sobie, że macie wszystkie zasoby, żeby sobie na tej scenie poradzić, macie kompetencje, macie narzędzia, że nawet jak coś się wywali, to się podniesiecie, pozbieracie i będzie dobrze, bo macie te zasoby, to będzie dużo łatwiej niż przy tym iluzorycznym, fałszywym dążeniu do jakiejś pewności, która jest nieosiągalna. I strategia numer pięć, moja ulubiona, zamiast myśleć o tym, że wy wychodzicie na scenę po to, żeby poddać się czyjejś ocenie, pomyślcie, że tak naprawdę wychodzicie na tą scenę po to, żeby swojej publiczności dać prezent. Doskonale dopasowany do ich potrzeb, bo przecież oni przyszli dokładnie po to, żeby was posłuchać. Oni czegoś od was się spodziewają i wy dokładnie to zamierzacie im dać, w dodatku pięknie opakowane. Przecież tutaj nie ma nic stresującego. Obdarowywanie pięknymi prezentami jest przyjemne dla obu stron. I wchodząc na scenę z takim bagażem, na pewno wejdziecie na nią spokojniej i wejdziecie na nią bez lęku. Ale nie wystarczy sobie tej rekontekstualizacji przeprowadzić raz. I tutaj muszę wspomnieć o pewnym naukowcu, który nazywał się Paul Trava. I Paul Trava stworzył taką teorię pola trawy. I ona polega na tym, że jest pole trawy i my stoimy na jednym krańcu tego pola, a na drugim krańcu jest domek, do którego koniecznie z jakiegoś powodu chcemy się dostać. To jest nasz cel. No i my tak patrzymy, patrzymy i myślimy, dobra, idę. No i wchodzimy na to pole, tam drepczemy, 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 wydreptaliśmy sobie jakąś ścieżkę. No łatwo nie było, bo tam już trawa po kolana, ale wydreptaliśmy. No i następnego dnia znowu tą ścieżką idziemy, potem znowu, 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 znowu. Ona jest coraz większa, coraz bardziej widoczna, zamienia się potem w brukowaną drogę, potem w asfaltową, potem to jest w ogóle autostrada oświetlona i widoczna niemalże z kosmosu i my tak sobie nią regularnie chodzimy. Ale któregoś dnia przychodzi kolega i kolega ma drona, jak się okazuje. No i on tym dronem nad tym polem trawy przeleciał i on mówi, ty stary, ale ta twoja ścieżka to jest taka strasznie naokoło, bardzo kręta, a w ogóle to możesz to pole przeciąć tak na przestrzał. Jest dużo prościej, dużo krócej. No i my tak myślimy, kurde, ale no to już trawa taka, chaszcze, jakieś dzikie zwierzęta się tam czają, bardzo niebezpiecznie, bardzo dużo wysiłku, ale kolega mówi, ale naprawdę ta droga jest o połowę krótsza. No to dobra, bierzemy maczetę, tam wycinamy, co się da wyciąć, idziemy, przeszliśmy, krew się leje po nogach. No rzeczywiście była krótsza. No może warto poświęcić troszeczkę jeszcze uwagi, żeby ją sobie poeksplorować. Więc następnego dnia idziemy tą krótszą, następnego dnia idziemy tą krótszą. Zaczyna nam się to podobać. I któregoś dnia, kiedy właśnie zamierzamy przebyć znowu tą podróż, nagle z chaszczy wybiega bardzo zły pies, który bardzo chce nas ugryźć, więc my bardzo chcemy mu na to nie pozwolić i uciekamy. I teraz którą ścieżką my uciekniemy? Czy tą krótszą, czy tą, którą lepiej znamy? Zdecydowanie w sytuacji stresowej jest to odpowiedź B. W sytuacji stresowej my nie dokonujemy racjonalnej oceny sytuacji, żeby stwierdzić, co jest dla nas korzystniejsze. Po prostu wybieramy opcję, którą lepiej znamy. Dlatego naszą nową, dobrą, zrekontekstualizowaną ścieżkę trzeba przemierzać wystarczająco dużo razy, żeby ona się zamieniła w dobrze oświetloną, widoczną z kosmosu autostradę, ale, co równie ważne, żeby ta stara, pokręcona naokoło zdążyła zarosnąć.
I tak się składa, na marginesie tak naprawdę y, autor tej teorii nie nazywa się Paul Trawa, jakbyście kiedyś chcieli zacytować, tylko Teo Dumski. Y, Natomiast jest to metafora tego, jak działa proces uczenia się z, per- z perspektywy neurologicznej. Że jeżeli w naszym mózgu pojawi się nowa myśl, nowy sposób zrobienia czegoś i tam dwa neuronki sobie zaklikną i się robi taka ścieżynka między nimi, to potem tą nową myśl, nową umiejętność trzeba powtarzać wystarczająco dużo razy, żeby ta ścieżynka się wzmocniła, a ta stara, niepotrzebna, której nie chcemy, żeby się, żeby zarosła, żeby znikła. Tak działa uczenie się, tak działa e, przebudowa psychologiczna. Dlatego odpowiedzią na pytanie, co zrobić z rękami, tak naprawdę jest: wasze ręce same doskonale wiedzą, co powinny zrobić, jeżeli tylko nie będziecie im w tym przeszkadzać, a największą przeszkodą jest stres. Dlatego następnym razem, jak będziecie wychodzić na scenę, to zamiast tego szkolnego mundurka weźcie ze sobą prezent dla publiczności i zaufajcie, że reszta się zrobi sama. Dziękuję.